Czy kiedykolwiek odczuwałeś pokusę, aby wybrać najłatwiejszą drogę, nawet jeśli wiesz, że może nie być ona najlepsza? Czy w świecie, w którym często myli się dobro ze złem, zastanawiałeś się kiedyś, jak daleko posunąłbyś się dla wygody i komfortu? Dzisiaj zagłębimy się w historię Lota, człowieka, którego decyzje ujawniają głębokie lekcje na temat uczciwości i wiary. Wejdź do mrocznego i intrygującego scenariusza, w którym zło i deprawacja splatają się w niebezpiecznym tańcu. Ludzie pragną bliskości aniołów, a córki wdają się w kazirodcze ciąże spłodzone przez własnego ojca. Dziś zagłębiamy się w historię Lota, człowieka, którego decyzje wepchnęły go w epicentrum niezwykłych wydarzeń. Przygotuj się na sąd i boski gniew, którego kulminacją będzie zniszczenie cywilizacji. Dlatego od teraz proszę o wsparcie prostym lajkiem i subskrypcją kanału. I niech pozostaniesz z nami do końca tej zapierającej dech w piersiach fabuły. Pierwsze wzmianki o Lotu w Biblii znajdują się w Księdze Rodzaju, począwszy od rozdziału jedenastego. Jego historia, owiana tajemnicą i znaczeniem, zaczyna się od niepewności co do pochodzenia i znaczenia własnego imienia. Niektórzy uczeni sugerują, że może to reprezentować ideę zakrywającej zasłony, wskazując, jak ważne jest zachowanie akceptowalnego wyglądu dla innych. Według Pism Świętych po śmierci ojca Lot opuścił Ur Chaldejskie i udał się do Aramu w towarzystwie swojego dziadka Teracha, wuja Abrahama i Saraj. Kiedy Abraham opuścił Aram po śmierci Teracha, Lot poszedł za nim do Kanaanu. W czasie wielkiego głodu w Kanaanie Lot i Abraham udali się do Egiptu i tam osiedlili. Jednakże faraon egipski, oszukany, wypędził Abrahama i Saraj, przez co Lot wrócił z nimi do Kanaanu. W tym okresie zarówno Abrahamowi, jak i Lotowi powodziło się znacznie. Ich stada rozrosły się do tego stopnia, że region nie był już w stanie ich pomieścić, co doprowadziło do konfliktów między pasterzami. Kontrast pomiędzy Abrahamem i Lotem w narracji biblijnej uwydatniają się przede wszystkim fundamentalne wybory, których oboje dokonują w obliczu szans i wyzwań, jakie niesie ze sobą ich podróż. Abrahama charakteryzuje posłuszeństwo i zaufanie. Wyobraź sobie człowieka, którego wiara świeci jak gwiazda w ciemną noc, oświetlając każdy krok jego podróży. Ten człowiek to Abraham. Jego życie jest żywym świadectwem niezachwianej ufności w Boże obietnice, kształtującej każdy jego wybór. Jest nie tylko naśladowcą, ale niezwykłym przykładem kogoś, kto przedkłada wolę Bożą ponad własne ziemskie pragnienia. Pamiętasz dzień, w którym Abraham przyjął tajemniczych gości w Mamre? Przywitał ich z gościnnością wykraczającą poza zwykłą uprzejmość. W gościnnym cieniu dębów traktował ich po królewsku, oferując wodę do ochłodzenia ich zmęczonych stóp i pożywienie, aby zaspokoić głód.
Ale to, co wydarzyło się później, było czymś więcej niż zwykłą gościnnością. Było to boskie objawienie. Kiedy Abraham i Sara jedli posiłek z gośćmi,
Otrzymali wiadomość, która na zawsze odmieniła ich życie. Jedna z gości oznajmiła, że za rok Sara, mimo zaawansowanego wieku, pocznie syna. To nie była tylko obietnica, był to cud, potwierdzenie boskiego paktu zawartego wcześniej z Abrahamem, obiecującego potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie. Historia tych gości to nie tylko opowieść o niezwykłej gościnności Abrahama, ale także o osobistej relacji łączącej go ze Stwórcą. Podczas gdy Abraham ufał Bożym obietnicom, inny człowiek Lot dał się uwieść pokusom świata materialnego. Szli różnymi ścieżkami, a Abraham wybrał pokój i społeczność z Bogiem zamiast ziemskich sporów. Kiedy nadszedł czas ich rozstania, Abraham okazał swoją hojność, pozwalając Lotowi najpierw wybrać ziemię, którą chciał. Twoja decyzja odzwierciedla nie tylko twoją duchową dojrzałość, ale także twoją mądrość w zachowaniu harmonii i unikaniu konfliktów. Lot, przyciągnięty obietnicą dobrobytu, wybrał bujne, zielone równiny, podczas gdy Abraham pozostał niezachwiany w swoim oddaniu woli Bożej. W tym regionie, gdzie cienie moralności zmieszały się ze światłem rozumu, podjęto decyzję nie tylko w oparciu o doczesne potrzeby, ale także w uwodzicielskim tańcu ziemskich pokus. Jest to oczywiście zrozumiałe z ludzkiego punktu widzenia. Jednakże wybór ten uwydatnił kruchość Lota w obliczu uroków świata, kontrastującą z duchową stanowczością Abrahama. Lot osiadł w Sodomie, mieście, w którym władza i bogactwo zdawały się iść w parze. Szybko dał się wciągnąć w lokalne intrygi, osiągając znaczącą pozycję. Ale jakże święte strony opisują mieszkańców Sodomy? Byli jak złowrogie cienie, zakorzenione w perwersji. Jak mówi nam apostoł Piotr, ten Lot był głęboko zaniepokojony. Gdy Lot zmagał się z ciężarem otaczającego go zła, za murami miasta rozgorzała bitwa. Królowie Mezopotamii zadali ciosy Sodomie, zabierając ze sobą bogactwo i godność jej mieszkańców. Lot, podobnie jak wiele innych osób, został złapany w tę sieć przemocy.
Ale światło nadziei zabłysło w ciemnościach nieszczęścia, gdy Abraham podjął się zuchwałej misji ratunkowej. W epickiej bitwie pokonali najeźdźców i odzyskali nie tylko dobytek materialny, ale także honor i wolność Lota i jego rodziny.
W tej chwili triumfu Abraham spotkał Melchizedeka, tajemniczą postać, która rzuciła cień na losy Sodomy. Boska obecność w chaotycznym mieście uwypukliła Bożą troskę o ludzkie zło, powtarzając słowa proroka Jeremiasza. Boska sprawiedliwość unosiła się nad Sodomą niczym nieprzejednany strażnik przed nieprawością. Jednak nawet w obliczu wołania o interwencję miasto pogrążyło się głębiej we własnym zepsuciu. I tak, jako nieunikniony wyrok, Bóg postanowił zniszczyć Sodomę, co było aktem sprawiedliwości w obliczu ludzkiej niegodziwości. Biblijna narracja jest ponurym ostrzeżeniem przed ludzką deprawacją, lekcją na temat niebezpieczeństw, jakie niesie ze sobą niepohamowana żądza i obojętność na sprawiedliwość. Obyśmy uczyli się na błędach przeszłości i szukali światła prawdy, zanim całkowicie pochłoną nas cienie zła. Wyobraź sobie miasto na krawędzi zniszczenia, miejsce, w którym króluje chaos i rozkład. To właśnie w tym mrocznym scenariuszu rozgrywa się historia odwagi, wstawiennictwa i Bożego miłosierdzia. W wyniku śmiałego i kontrowersyjnego obrotu wydarzeń Lot pośród zamieszania próbuje uspokoić sytuację, oferując własne córki niepohamowanym mężczyznom miasta. Gest odzwierciedlający nie tylko jego słabość, ale także korozyjne działanie, jakie wywarło na niego wrogie środowisko. Jednak gdy ciemność grozi, że pochłonie wszystko wokół niego, pojawia się nieustraszona postać Abrahama. Odważa się rzucić wyzwanie samemu Bogu w jego poszukiwaniu zrozumienia i sprawiedliwości. W odważnym dialogu Abraham zadaje sobie pytanie, czy sprawiedliwi mogliby zostać oszczędzeni razem z niegodziwymi, a jego odwaga rozbrzmiewa przez wieki, będąc echem potężnego napomnienia Jakuba o mocy modlitwy sprawiedliwego człowieka. Negocjacje pomiędzy Abrahamem a Bogiem przypominają pojedynek woli, w
w którym niezbędna jest wytrwałość. Abraham nie zadowala się po prostu przyjęciem narzuconego losu, walczy, wstawia się. I właśnie to niestrudzone usposobienie objawia nie tylko Boże współczucie, ale także wagę wytrwałości w poszukiwaniu sprawiedliwości i miłosierdzia. A kiedy los miast na równinie wydaje się przesądzony, Boże miłosierdzie jaśnieje jeszcze raz. Lot i jego rodzina zostają uratowani przez aniołów wysłanych przez Pana, aby wypełnić przymierze zawarte z Abrahamem. W obliczu oporu ze strony zepsutych mieszkańców Sodomy aniołowie działają z mocą, skazując ich na ślepotę, aby umożliwić ucieczkę osobom przeznaczonym do zbawienia. W fabule pełnej zwrotów akcji i przejawów boskiej miłości ta historia przypomina nam, jak ważne jest, aby nigdy się nie poddawać i wytrwać w poszukiwaniu sprawiedliwości i miłosierdzia.
Bo nawet w najciemniejszych chwilach zawsze świeci światło nadziei, gotowe prowadzić tych, którzy szukają ścieżki prawości. Ach, co za intensywna historia pełna zwrotów akcji. Wyobraź sobie, że jesteś siłą wyciągany z miasta i uciekasz, by uratować życie swojej rodziny. Jednak podczas tego szalonego lotu zostaje wydane uroczyste ostrzeżenie: nie oglądaj się za siebie. Jednak żona Lota, przeciwstawiając się boskiemu porządkowi, fatalnie spogląda na to, co po sobie pozostawia, zostaje przemieniona w słup soli, zatrzymany w czasie jako dramatyczny symbol niszczycielskich konsekwencji, jakie grożą nam, gdy zlekceważymy Boże ostrzeżenia. Lot, choć oszczędzony przed nieuchronną zagładą, nie uchodzi bez szwanku. Dokonywane przez niego wybory mają wagę moralną, a decyzja o zamieszkaniu w pobliżu Sodomy naraziła jego rodzinę na działanie skorumpowanego środowiska. Historia pokazuje nam ich walkę o zachowanie integralności moralnej pośród otaczającego ich zepsucia konflikt, który odbija się echem po dziś dzień, kiedy tak wielu chrześcijan jest otoczonych wartościami sprzecznymi z naukami biblijnymi. Po ucieczce z Sodomy Lot i jego córki znajdują schronienie w jaskini w górach, ujawniając wahanie, czy całkowicie zaufać planowi Bożemu. Taka postawa kontrastuje z niezachwianą wiarą okazaną przez Abrahama w czasie jego podróży. Jaskinia jest nie tylko fizycznym schronieniem, ale symbolizuje także stan emocjonalnego i duchowego odosobnienia, rodząc pytania o to, jak traumatyczne doświadczenia mogą wpłynąć na naszą zdolność do pełnego odniesienia się do życia. I to właśnie w tej jaskini doszło do strasznego wydarzenia, kiedy córki Lota, czując się osamotnione i pozbawione nadziei na znalezienie mężów, podjęły ekstremalne kroki, aby ocalić potomków rodziny. Upili własnego ojca i w akcie desperacji i niezrozumienia norm moralnych spali z nim kolejne noce.
W plątaninie zakazanych związków narodzili się Moab i Benami, inicjatorzy powstania narodów Moabitów i Ammonitów. W całej historii biblijnej potomkowie kazirodczego związku sprowadzili Izraelitom niezliczone komplikacje. Biblijna opowieść o Locie ma dalszy ciąg, podkreślając jego trudne relacje z córkami po wydarzeniach w Sodomie. Jednak po tym momencie historia Lota pozostaje tajemnicza. Nie wiemy, czy udało mu się odbudować swoje życie, czy też jego dni zakończyły się w samotności gór, gdzie rozegrały się wydarzenia z jego córkami. Warto zauważyć, że apostoł Piotr wspomina Lota w swoim drugim liście, nawiązując do zagłady Sodomy i Gomory. Jezus nawiązuje do Lota także w Ewangelii Łukasza w kontekście apokaliptycznym. Sprawozdanie to służy jako ostrzeżenie przed czasami ostatecznymi i podkreśla znaczenie gotowości i posłuszeństwa Bogu.
Historia Lota ukazuje nam człowieka, który miał okazję uczyć się od Abrahama, ojca wiary. Jednak w przeciwieństwie do wuja Lot nie kierował się wiarą, ale raczej własnymi spostrzeżeniami i pragnieniami. To osobiste podejście spowodowało głębokie cierpienie i blizny w jego rodzinie. Jest to przykład konsekwencji wyborów kierowanych raczej osobistymi wizjami niż wiarą i boskim przewodnictwem. Historia Sodomy i Gomory podkreśla wagę dokonywania wyborów etycznych, nawet jeśli stawiamy czoła przeciwnej presji kulturowej. Paweł w swoim liście do Rzymian napomina wierzących, aby nie dopasowywali się do standardów tego świata, ale przemieniali się przez odnowienie umysłu. Pokazuje to, że współcześni chrześcijanie powinni pozostać niezachwiani w swojej wierze i wartościach moralnych, niezależnie od wpływów zewnętrznych. Niech historia Lota będzie dla nas inspiracją. Podziel się swoją opinią w komentarzach, nie zapomnij zasubskrybować kanału i wybrać jeden z filmów, które pojawią się na ekranie, aby kontynuować oglądanie nas. Uściski i niech Bóg będzie z Tobą.